Hej kochani, zapraszam Was na szybki haul z H&M, bo nie mam czasu, więc zrobię szybki haul. Mam kolejny karton ogromny z H&M. Tak, znowu popełniłam zakupy, ale teraz polecimy szybko. Zaczynamy. Bardzo dużo bielizny. Bardzo dużo bielizny. Kupiłam też taki, wydaje się niestety za duży, także miejmy nadzieję, że nie, aczkolwiek no niestety się wydaje. Ten sam przylepny stanik, bo ja będę miała sukienkę na ślub, na wesele mojego brata z skrytymi plecami i ramionami, także no coś muszę sobie wykombinować. Majteczki, kolejny stanik, majteczki, stringi. Tutaj takie te scrunchy gumki, to nawet nie odpakowywałam. Kolejne majteczki, strój kąpielowy, był na wyprzedaży, także wzięłam, bo podyszkę była góra i podyszkę był dół. Góra, taki normalny biały strój. I teraz no wzięłam tych rzeczy bardzo dużo i mam jeden niewypał, który na pewno pójdzie jutro do zwrotu. Muszę pojechać specjalnie do H&M, ale to jest marynarka w rozmiarze S za 40 euro. Także na pewno ją zwrócę, bo wydaje mi się, że nawet po wyprasowaniu ona będzie wyglądała dużo za duża. Jest bardzo długa. Dla mnie to jest jak sukienka, wiecie, jak płaszcz. Chyba że wyprasuję. Wyprasuję, będę ją nosić jak płaszcz. Tą marynarkę. Bo mi chodziło o długą marynarkę, owszem, ale nie taką prawie do kolan. I no rozmiar S i ona jest niestety, nawet nie oddam wam tego, ale ona jest naprawdę niestety bardzo, ale to bardzo duża, bardzo obszerna, wymiętolona strasznie, także ja po prostu no nie mogę nawet, wiecie, zobaczyć fizycznie na sobie, jak ją przymierzyłam, czy ona naprawdę dobrze wygląda, czy źle, bo to, że ona jest za duża, widzę. Ale to, czy ona po prostu rozpięta dobrze wygląda, tego nie mogę zobaczyć, bo ona jest tak wymiętolona, że no masakra, naprawdę, mówię wam. Jakość nie powiedziałabym, że jest cudowna. Za 40 euro możliwe, że znalazłabym dużo lepszą. No i to takie, wiecie, takie rozterki, bo ja płaszcza nie mam. To jakbym, wiecie, ubrała jakąś grubszą bluzę na przykład zimą, czy coś, to może byłaby spoko, bo nie jest, wiecie, taka, że jest ciasna, jest naprawdę luźna. No nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia. No zobaczymy to. Pokażę wam coś jeszcze, co nie wiem, czy mam zwrócić. T-shirty w rozmiarze S. Czy ja jestem flagą? Czy o co chodzi? Bo mi się wydaje, że się w połowę bym zmieściła. To jest połowa. Serio? Ja kupiłam do tego cycle shorty.
Ale nie jestem do tego totalnie przekonana, przynajmniej na razie. I mam drugi taki zestaw, ciemniejszy kolor, też cycle shorty i też ten t-shirt i naprawdę rozmiar S. Patrzcie. Pach. Jesteśmy flagą. Nie wiem. Podobało mi się, że wiecie, że nie jest na ramionczkach, ale nie jest też na krótkim rękawku, tylko ma takie, no inaczej skrojone te rękawy. Ale jak przymierzę, to zobaczę. O Jezu, ta flaga mi się rozłożyła tu na ziemi. Ja nagrywam tak szybko, bo naprawdę jestem po pracy. Także po prostu chcę wam pokazać, co kupiłam, że znowu przepłaciłam. <laughs> Nie przepłaciłam, ale znowu zapłaciłam 500 euro. Normalny taki basicowy top. I nie podoba mi się jedno, jak zamawiam w H&M-ie, że rzeczy przychodzą różnej jakości, mimo że to jest ten sam model. Zaraz wam pokażę na spodniach, bo kupiłam bardzo dużo tych takich spodni rozszerzanych, które na stronie, wiecie, podają jako jeden model, aczkolwiek no ja też nie doczytałam, czy nie wiem, nie zauważyłam, że zmieniam tak totalnie, nie wiem, skład modelu. Bo tu mam szary, ale on już jest też grubszy niż ten czarny. A wiecie, macie rubrykę z szarym i tam są parę kolorów, no to wybieracie sobie też czarny, a tu gdzie szary jest w ogóle z innego materiału, jest gruby. Taki na zimę pod swetr albo tam do jeansów. Zobaczymy. Tu mam taką ładną sukienkę, też chyba była na wyprzedaży, już nie pamiętam. Extra, extra small i to na pewno mi będzie pasować, bo tak resztę mam w ogóle w XS rozmiarze. Tylko marynarkę nie wzięłam XS, tylko S. Nie było napisane, że ona wychodzi dużo za duża. Było napisane, że wychodzi normalnie, a ja chciałam mieć taką oversize. Mam teraz taką oversize, że nie wiem, czy mój facet w nią nie wejdzie. Znowu przygarnie coś mojego, nie? Tutaj rachuneczki, ale ja miałam jeszcze zniżkę. Także no, nie powiem wam, ale widziałam, że, bo sprawdzałam sobie, marynarka kosztowała 40 zł. Te fit shorty za 8 były. Fit shorty, no te biker shorty. Te na konia. Nie rób się tak ciemno. Tam w ogóle leżą inne rzeczy z aparatu jeszcze, bo naprawdę mówię wam, w pośpiechu to robię. Bo nie mam czasu ani dzisiaj, ani jutro, ani w żaden inny dzień. Ale mam bardzo dużo staników i takich rzeczy, bo no po prostu mi się pokończyło, znaczy pokończyło. Niszczyło mi się i mam bardzo dużo właśnie majteczek. Te majteczki czy tam po 15 euro były. Te t-shirty, te takie flagowe. 7, tak, no nie ma dramatu.
Ale mogłoby być taniej. Znaczy wrażenie mam, że na przykład na Zarze czasami znajdę taniej. Przepiękne mam body. Patrzcie. W ogóle to dla mnie to ja wymieniam w ogóle całą szafę. Jakbyś tam się ktoś zastanawiał, dlaczego robię takie ogromne, ogromne zakupy, wiecie, wszystkiego. Tu przepiękne takie beżowe, w ogóle na stronie opisane jako jasny żółty. Nie wiem, ja widzę, że one są beżowe. No ale okej, niech będzie. Tutaj opisane na stronie, że biały. Ja bym powiedziała, że beż, kość słoniowa. Też one są w stringi, to body. I nie jest za długie, wiecie, w tułowiu, bo ja nie jestem jakaś długa. I każde inne body, czy na przykład oglądając body na Zarze, wszystkie są jakby, kończyło mi się, wiecie, prawie w połowie ud. Także no ja wtedy topię się w tym. I teraz pokażę Wam chyba tylko spodnie. Bardzo dużo sobie spodni kupiłam, bo marzyłam o takich spodniach. I mam też, mam takie białe. Ogromne są. Znaczy ogromne, one ogromne wyglądają, jeszcze ich nie mierzyłam. Na długość prawdopodobnie będą troszkę za długie. Więc albo ja będę sobie skracać, albo po prostu będę musiała tutaj, wiecie, w gumce podwijać sobie tak, powycinać sobie te tu metki. No i będę tak nosiła. Mi to w ogóle nie przeszkadza, wiecie, czy nawet tam na dwa razy jak sobie zawinę. Tylko bez metek, wiadomo. Czy tam do środka. Wiecie, no każdy, jak ktoś jest malutki, no to musi sobie to jakoś radzić. O, do środka jeszcze ładniej. No ale wiecie, no i tak sobie zawinę i tak będzie, będą ok w długości, tak mi się wydaje. I one są w ogóle z takiego dziwnego materiału. Nie wiem, jak one będą mi się sprawdzały na, wiecie, jak ubiorę je. Zobaczymy, czy ich nie będę zwracała, naprawdę, bo wydają się z takiego dziwnego materiału, takiego sztywnego. A tu znowu jest ta sama sytuacja, że ja po prostu zmieniałam kolory. A tu jest na przykład inny materiał niż w tych czarnych, które są już lejące, typowo takie na lato, prześwitujące. Widzicie? Nie wiem czy... A widzicie nawet. One są typowo na lato, takie właśnie mi chodziło, że ja kupując teraz długie spodnie nie oszalałam, tylko chciałam na lato. Chciałam na nasze polskie lato nad morzem, czy gdzieś tam, wiecie, wieczorami. Nie zawsze wypada ubierać shorty. Także chciałam mieć właśnie coś takiego. Kolejne czarne. Mam wrażenie, kupowałam dwie czarne, a nie wiem nawet.
Kolejne czarne, te leżą cudownie razem z takimi jeszcze innymi fioletowymi. Leżą cudownie, są troszkę przydługie. Cudne są. 10 euro. Te pamiętam, bo się zastanawiałam nad tym kolorem. A te leżą tak cudownie. Dupa podkreślona, tu macie cenę nawet. Dupa podkreślona tak, miodzio. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyglądają. Te szare, nie gniotą się chyba. Czy fajny materiał mam, taki śliski, nie gruby. Tu są kolejne, beżowe, z takiego grubego materiału jak tamte białe. I te beżowe wyglądają mniej kiczowato niż te białe. Tu muszę Wam przyznać, co to jest za materiał. 62% bawełny, 33% poliestru, 5% elastanu. Kolejne spodnie. I hear you that you go! Te są także z takiego materiału, co no prześwituje. Tutaj mam spodenki. Wyglądają niestety na bardzo duże. I ostatnią rzeczą też są spodnie. I też z takiego fajnego materiału. Kurde! Betty! Jezus Maria! This in my... Jezus!
What?
There! Ostatnia para. Jak nie zobaczę kolejnego pająka. Betsy, if I will not see next spider. If I will see, I will... To by było na tyle. O. To jest całe moje zamówienie, także to by było na tyle. Tak.